Polskie Radio Olsztyn.
Jeden na jednego.
O wyborach parlamentarnych i ich wynikach zarówno w skali kraju, jak i w skali województwa. Marian Dąbrowski za konsoletą, przy mikrofonie Marek Lewiński. Witam Państwa i przedstawiam naszych gości. Są nimi Radosław Nojman z Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Olsztyński radny. Marcin Kuchciński z Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Wicemarszałek województwa oczywiście. Zaczynamy naszą publicystyczną audycję.
Jeden na jednego.
To w takim razie zaczniemy od tych kwestii ogólnopolskich. Najwięcej głosów zdobyło Prawo i Sprawiedliwość, osiem milionów z dużym hakiem, to absolutny rekord w historii kraju. Przekłada to się na dwieście trzydzieści pięć mandatów, no i PiS w ten sposób utrzymał większość w niższej izbie parlamentu. Na Koalicję Obywatelską zagłosowało pięć milionów wyborców, dzięki czemu koalicja zdobyła sto trzydzieści cztery mandaty. S L D ma wynik ponad dwóch milionów trzystu tysięcy wyborców. I to oznacza, że Lewica będzie miała czterdziestu dziewięciu reprezentantów w Sejmie. P S L Koalicja Polska zyskała półtora miliona głosów, co przełożyło się na trzydzieści mandatów. Konfederacja Wolność i Niepodległość otrzymała milion dwieście tysięcy głosów i do parlamentu wprowadzi jedenastu przedstawicieli. No i jeden mandat oczywiście dla mniejszości niemieckiej, tak dla porządku. Jak panowie widzą pracę Sejmu w tej kadencji? Panowie, którzy w tym Sejmie nie zasiądą, ale na pewno będą obserwować to, co będzie się działo. Marcin Kuchciński, Platforma Obywatelska.
No, na pewno będzie to inna kadencja niż ta, która upłynęła. Mimo to, że zapowiedzi, że, że PiS zdecydowanie wygrał wybory i ma jeszcze bardziej stabilną pozycję w Sejmie i w, wtedy jeszcze mówiono o Senacie, okazało się, że ta jeszcze bardziej większa stabilność polega na tym, że ma dwieście trzydzieści pięć mandatów, czyli jak dobrze pamiętam dokładnie tyle samo, co, co w kadencji.
Mhm. Ten sam wynik.
Natomiast e, stracił Senat. Więc trudno mówić tu o, o jakby e, zupełnej bezkonkurencyjnej wygranej. E, dodając do tego, że e, tak naprawdę w obrębie doszły nowe ugrupowania, bo mamy Lewicę, mamy, mamy wzmocniony P S L, e, mamy również Konfederację i my jakoś...
No i wy jako opozycja cieszycie się z tego tytułu, że są dodatkowe ugrupowania w Sejmie?
Znaczy na pewno, na pewno, na pewno ta dyskusja będzie żywsza. Wchodzą nowe ugrupowania jak Lewica, która zdecydowanie różni się od Zjednoczonej Prawicy światopoglądowo i myślę, że tutaj
No i od tej lewicy, która była wcześniej w Sejmie, też się różni tak swoją drogą.
tak, zdecydowanie tak, więc tutaj na pewno będzie bardziej ciekawie, bardziej kolorowo.
Mhm.
Biorąc pod uwagę fakt, że tak naprawdę PiS jako PiS stracił troszeczkę posiadanie, bo ma swoich mandatów, jak dobrze pamiętam, sto dziewięćdziesiąt dziewięć, a wzmocniły się dwa ugrupowania wchodzące, Porozumienie Solidarna Polska, która ma po osiemnastu posłów.
Czyli Porozumienie i Solidarna Polska.
To powoduje, że już te e, rozmowy e, jakby trwają. One wiemy, że się przedłużają, jeśli chodzi o, o kwestię budowania rządu. E, obecność Konfederacji, która wydawało się prezesowi Kaczyńskiemu, że na prawo od PiSu już nic nikogo nie ma, okazało się, że, e, że weszli do Sejmu i też be, pewnie będą chcieli pokazywać, pokazać e, tą prawdziwą prawicę, tak jak oni o sobie mówią.
Już nikogo nie ma.
I to spowoduje bez wątpienia, że ten Sejm będzie, Sejm będzie zupełnie inny. Co do Senatu sprawa jest jakby jeszcze bardziej oczywista, oczywiście.
I jeszcze oczywiście porozmawiamy o tym Senacie.
Mhm.
To była analiza Marcina Kuchcińskiego i o podobną analizę poproszę Radosława Nojmana.
Szanowni Państwo, ta kadencja jest dla Prawa i Sprawiedliwości i dwóch ugrupowań pozostałych tworzących obóz Zjednoczonej Prawicy zupełnie inna niż rozpoczynana cztery lata temu. Teraz mamy już do czynienia z pewną kontynuacją. Pewne idee zostały już zarysowane w poprzedniej kampanii. Udało się praktycznie w większości zrealizować nasze pomysły programowe.
Mhm.
Teraz idziemy do rodaków z kolejnym programem na najbliższe lata, który był właśnie wykuwany podczas spotkań z Polakami i ten program będzie realizowany. Ja bym był spokojny, jeśli chodzi o stabilność Zjednoczonej Prawicy i, i, i formowanie przyszłego rządu. Myślę, że tutaj nie wpłyną na to żadne, żadne yy, kwestie sporne. Myślę, że tutaj Prawo i Sprawiedliwość tą jedność ze swoimi koalicjantami utrzyma. Rzeczywiście podział w Sejmie jest większy, mamy większą rozpiętość światopoglądową, tak jak wspomniał mój przedmówca, ale właśnie myślę, że dla parlamentaryzmu, dla dyskusji to może być cenne. Wszyscy doskonale wiemy, uczestniczący w życiu publicznym, demokracja polega na sporze i właśnie na dyskusji. Tylko właśnie kwestia polega na tym, żeby ta dyskusja była konstruktywna, a nie destruktywna. Żeby nie było sytuacji, z jakimi niestety mieliśmy do czynienia w upływającej kadencji, że pewne propozycje programowe Prawa i Sprawiedliwości były automatycznie bombardowane przez przedstawicieli tak zwanej totalnej opozycji tylko dlatego, że wychodziły od strony rządu.
A może teraz taka sytuacja nie będzie miała miejsca w Sejmie ze względu na to, że nie będzie potrzeba tak żarliwej dyskusji, bo Senat będzie wyglądał zupełnie inaczej.
Będzie wyglądał zupełnie inaczej. Yy, Tu opozycja rzeczywiście zastosowała pewien, zastosowała pewien manewr, yy, aczkolwiek jak najbardziej legalny.
Przestaje być opozycją, przynajmniej w Senacie.
Tu nie neguję, nie neguję podstaw.
Mówimy o pakcie senackim oczywiście.
Tak, coś, co tak zostało nazwane. Yy, Myślę, że to miało ogromny wpływ na taki, a nie inny wynik. Tu ktoś yy, Prawidłowo podpowiedział, dobrze zagrał, mówiąc o grze politycznej jak najbardziej, bo w przypadku J O W-ów dotychczas y, mamy, o ile dobrze pamiętam, trzecie wybory parlamentarne, gdzie w Senacie mamy jednomandatowe okręgi wyborcze.
Dobrze zagrał, dobrze zagrał. Mhm.
Dotychczas po prostu zwycięzca brał wszystko. Jeśli ktoś miał przewagę w Sejmie, no to w Senacie tym bardziej, bo ludzie, Polacy nie zmieniali tak nagle zdania, że wybierali inne ugrupowania. Stosując ten manewr, że nie wchodzimy sobie w drogę jako opozycja, ta totalna nazwijmy to, chociaż nie tylko, bo też z P S L-em ten pakiet był, był podpisany, z tego co pamiętam, yy, po prostu mm, są senatorowie PiS i reszta polskiej sceny politycznej. I w tym momencie, gdyby tak przypatrzyć się dokładniej y, strukturze klubowej w Senacie, to już tak pięknie nie wygląda i, i myślę, że to przedwczesne jest głoszenie pyrrusowego zwycięstwa Prawa i Sprawiedliwości, jak to już gdzieś w mediach padało, że ten Senat będzie w jakiś sposób blokował pomysły i, i projekty rządowe, czy też po prostu przyjęte przez Sejm zwykłą większością głosów, bo po prostu opozycja nie utrzyma tej jedności w Senacie, bo są z różnych, z różnych klubów, z różnych partii senatorowie.
To jakie nadzieje w takim razie w Senacie widzi Marcin Kuchciński z Platformy Obywatelskiej? Jak to może wyglądać, jeżeli chodzi o pracę Senatu właśnie?
No, jeżeli pomyślimy o tym, co w tej chwili dzieje się na rynku politycznym, jak senatorowie PiSu i działacze PiSu próbują, mówiąc krótko, kupczyć i podbierać, próbować podbierać senatorów. Jak zobaczymy to,
Ale to nie jest też ten element gry politycznej.
To jest normalna gra polityczna, że nie nazwałbym tego kupczeniem, tylko po prostu przekonywaniem.
ja, broń Boże, nie mówię, że ktoś kogoś przekonuje.
Mhm.
I biorąc pod uwagę fakt, co się dzieje wokół pani senator Lidii Staroń, e, która jest, która jest senatorem niezależnym, tak startowała z takiej, z takiej pozycji, no mam wrażenie, że jednak, że jednak sytuacja jest po stronie opozycji.
Niezależnym.
I Prawo i Sprawiedliwość czy Zjednoczona Prawica doskonale wie, czym jest utrata Senatu i pojawiają się głosy, że powie, oczywiście one są gdzieś tam kuluarowe, ale one są, które mówi, że dopiero Senat będzie zwołany wtedy, kiedy będziemy mieli my pięćdziesiąt jeden senatorów i swojego marszałka Senatu. Więc widzimy, jaka, w jakiej wielkiej wagi jest to sprawa. Prawo i Sprawiedliwość zaangażowało naprawdę mocne, mocne siły, olbrzymie pieniądze, olbrzymie obietnice, mocną, mocną pomoc telewizji publicznej. Mimo wszystko to nie, nie pomogło i prawie o dziewięćset tysięcy głosów więcej zebrała, zebrały partie opozycyjne, nie wliczając, nie wliczając Konfederacji. Ale i wracając do kwestii Senatu, no, zdecydowaną, zdecydowaną przewagą tam jest senatorowie Koalicji Obywatelskiej, trzech senatorów, jak dobrze pamiętam, z P S L-u i chyba trzech senatorów niezależnych, ale no jakby nie było, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden senatorów pochodzi z opozycji.
Mhm. Panowie, płynnie przejdźmy do kwestii związanych z um, krajobrazem powyborczym w regionie. Na Warmii i Mazurach Prawo i Sprawiedliwość też wygrywa wybory, uzyskując sto dwadzieścia osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt głosów w okręgu olsztyńskim i sto dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt osiem głosów w okręgu elbląskim. Podział mandatów w województwie wygląda tak. dziewięć dla PiSu, mówię oczywiście o połączeniu dwóch okręgów, pięć dla Koalicji Obywatelskiej i po dwa mandaty dla Polskiego Stronnictwa Ludowego i S L D.
Tak jest, w całym województwie.
Z takiego rozdania cieszy się Radosław Nojman z Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, jest to y, wynik na pewno brany pod uwagę przez, y, myślę, zarządy okręgowe obu okręgów olsztyńskiego i elbląskiego, bo no tak, tak też dyskutowaliśmy, że prawdopodobnie tak to się y, zakończą te wybory, że właśnie z Elbląga będzie czterech posłów, a z, z Olsztyna pięcioro.
Mhm.
Tak się właśnie stało. To jest w jakiś tam sposób przewidywane. Aczkolwiek były oczekiwania, że może uda się sięgnąć w Olsztynie po ten szósty y, mandat, nie ukrywam.
I wówczas oczywiście w Sejmie pojawiłby się aktualny wojewoda Artur Chojecki, a tak w tej sytuacji nie ma go w Sejmie.
No tak, tak z wynikach, tak z wyników y, wygląda.
I wyniki też pokazują, że bardzo dobry wynik dla waszej listy stworzyli panowie z Porozumienia. Mam tutaj na myśli oczywiście profesora Wojciecha Maksymowicza i posła elekta, już teraz tak można o nim mówić, myślę o Michale Wypiju.
Tak, świetny wynik. Y, wypada mi w tym miejscu pogratulować y, przedstawicielom naszego koalicyjnego ugrupowania. Y, niemały wpływ, niemały wpływ na tą...
A nie macie trochę żalu do nich, że to właśnie oni zrobili taki świetny wynik, a przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości to drugie i kolejne miejsca?
Dlaczego, dlaczego żalu? Byliśmy po prostu kolegami na, na tej samej liście, liście Prawa i Sprawiedliwości, no bo tak, tak jest nazwany komitet.
Mhm.
I tutaj y, stajemy do, do równej y, walki politycznej, kampanijnej, bo jak wszyscy wiemy, no nie tylko jest rywalizacja pomiędzy komitetami, ale również w ramach listy o, o po prostu wyborców.
O, to jasne, to spora rywalizacja.
I tutaj niemały, niemały wpływ na, na ten taki, a nie inny wynik były też miejsca, który, które obaj panowie y, zajmowali. Jeśli prześledzimy wyniki wyborów, gdzie mamy do czynienia z listą, no to właśnie miejsce pierwsze, drugie i często zdarza się tak, że to ostatnie to są miejsca biorące. Nie mówię, że zawsze ostatnie miejsce uzyskuje mandat, czy to do Rady Miasta, czy, czy powiatu, czy też sejmiku, jak również do Sejmu, ale okazuje się, że te miejsca ostatnie mają często dużo lepszy wynik niż środek listy. To jest jakaś sprawa socjologiczna.
A w takim razie, czy Platforma Obywatelska, już w tym szerszym gronie, myślę o Koalicji Obywatelskiej oczywiście, nie żałuje, że nie udało się w reelekcji takim postaciom jak Mirosław Pampuch albo Piotr Cieśliński, nazwiska, które przecież w polskim parlamencie już zasiadały.
Oczywiście, że, że żałujemy i nie ma co się oszukiwać, że straciliśmy, nie powiększyliśmy i nie utrzymaliśmy stanu posiadania.
Mhm.
Różnie można byłoby rozstrzygać kwestię Mirosława Pampucha, który rozpoczynał jakby swoją karierę z Nowoczesną, ale później był, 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 był z nami.
Z Nowoczesną oczywiście. Ale bezsprzecznie był kandydatem Koalicji Obywatelskiej.
Tak, oczywiście. No, mieliśmy jako, jako Platforma trzy, manda, trzy mandaty e, i plus, plus mandat Nowoczesnej Mirka Pampucha. No teraz mamy te trzy mandaty. Podobnie jest, e, podobnie sytuacja ma się w okręgu elbląskim, gdzie mieliśmy trzech, e, trzech parlamentarzystów, mamy w tej chwili dwóch. Natomiast no, y, mam wrażenie i z tych analiz wynika, no, pojawiły się, no, pojawiła się nowa siła, która do tej pory przez, ten, przez te ostatnie cztery lata nie była w Sejmie. Mówię tu o, o Lewicy. E, Pojawiła się, pojawiło się wzmocnione P S L i, i e, tak naprawdę ja myślę, że, że w dużej, w dużej mierze te przepływy, przepływy tak wyglądały, że, że część, część naszych wyborców e, skierowała się w kierunku e, na przykład, na przykład e, Lewicy.
I to oni wam podebrali głosy?
E, I tutaj trzeba powiedzieć wprost, nie mamy tego, co zamierzaliśmy i to jest, nie, nie możemy mówić tu o, o, zadow- o zadowoleniu. Natomiast jakby dla nas jakimś światełkiem w tunelu jest to, że spośród na przykład spośród wszystkich głosów w województwie, w zasadzie nie w województwie warmińsko-mazurskim, ale na przykład w okręgu tym olsztyńskim, jeżeli sumujemy liczbę głosów, czy to procentową, czy na wartościach bezwzględnych, jeśli chodzi o liczbę głosów oddanych na, na, na PiS i na pozostałe partie opozycyjne, nie, nie wliczając Konfederacji, no to tak naprawdę blisko pięćdziesiąt tysięcy głosów zostało oddane więcej niż...
Mhm. No oczywiście, ale metoda D'Hondta i ordynacja proporcjonalna robią swoje.
Tak, oczywiście. Nie obrażamy się, nie obrażamy się na metodę D'Hondta. Każdy wiedział e, i wie, w jakich warunkach i w jakich, w jak, na jakich warunkach staje w szranki.
Jak to działa, tak.
E, To tak wygląda jak sytuacja e, kiedyś, jeszcze parę lat temu w Stanach, że, że Hillary Clinton, zdobywając więcej głosów, wcale nie została prezydentem, chociaż tam jest troszeczkę inny przelicznik, ale też partie opozycyjne w Polsce zdobyły bez Konfederacji o dziewięćset tysięcy głosów więcej niż PiS, mimo to y, PiS ma więcej mandatów.
Mhm. Pierwszą część puentował Marcin Kuchciński, teraz damy tę szansę Radosławowi Nojmanowi.
Yy, chodzi o, o wynik, tak? Tu nasz <laughs> okręgowy.
Oczywiście. Daję szansę riposty ewentualnie, jeżeli taka potrzebna jest w tej chwili.
Znaczy myślę, że tak, że tutaj nie jest zaskoczeniem wynik Prawa i Sprawiedliwości. I tu rzeczywiście chyba, chyba zgoda, że Lewica cztery lata temu, nie dostając się niejako do Sejmu poprzez pewien no, błąd strategiczny, podział i, i, i też przez to, przez to mogliśmy w sposób
No pewnie, oczywiście chodzi o kwestię koalicyjności
O start, o start w koalicji tak naprawdę, bo mówimy o tym ośmioprocentowym progu.
bezproblemowy. Tak, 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 tak,
Tak.
progu wyborczym.
tak, a tutaj mogliśmy Tak naprawdę dzięki temu, że nie było lewicy, rządzić w sposób samodzielny i, i nie mieliśmy tej sytuacji, którą na przykład teraz mamy w Senacie.
Ten powyborczy krajobraz, drodzy Państwo, komentowali dla Was Radosław Nojman z Prawa i Sprawiedliwości, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, udanego wieczoru.
A także Marcin Kuchciński z Platformy Obywatelskiej, dziękuję.
Dziękuję pięknie, miłego popołudnia.
Nie musiałem się specjalnie natrudzić, żeby moderować tę dyskusję, to bardzo miłe. Marek Lewiński, kłaniam się, dziękuję, do usłyszenia.
Jeden na jednego.